Zapraszam na zajęcia z klasyfikacji, taryfikacji i kodowania procedur medycznych. Przedmiot ten jest realizowany w trakcie studiów drugiego stopnia zarządzania o specjalności zarządzanie w ochronie zdrowia. Zajęcia prowadzę w formie warsztatowej, jest gra zespołowa, ciekawe kazusy, na podstawie których będziesz mógł się nauczyć już kodować procedury medyczne, pracować w klasyfikacji ICD-10, ICD-9 i na grupach JGP. Zajęcia te są ciekawą inspiracją do otwarcia nowej drogi zawodowej jako koder medyczny. Powiem Wam, jakie są zadania, jaka jest rola, jak ważna jest współpraca kodera medycznego wewnątrz i na zewnątrz placówki medycznej. Ja nazywam się Halina Sroczynska. Od 14 lat jestem menadżerem w ochronie zdrowia. Mam doświadczenie na najniższym i najwyższym szczeblu zarządzania. Byłam również dyrektorem szpitala i wiem, jak ważny jest koder medyczny w naszej codziennej pracy. Zapraszam serdecznie na moje zajęcia.